Every night, why do I sleep with fright? 'Cause my dynamite change her mind, change her mind about me, babe. Diana, what is this child? State of Carolina, to the eyes of
Antek jest kochany, wspaniały, nietuzinkowy i bardzo ma dużo ciepła. Jest to człowiek, który bardzo mi pomógł, kiedy zaczęłam tutaj pracować, no bagatela 20 lat temu, ale on już wtedy pracował 20, więc był bardzo, bardzo starym kolegą. I bardzo szybko okazało się, że tego dystansu nie ma i do tej pory tego dystansu nie ma i jakkolwiek mogłabym mówić, że powinnam się czuć jak jego córka, to czuję się jak jego koleżanka i zawsze tak będę się.
Pierwszym uhonorowanym będzie pan. Na 50-lecie Jazz Band Ball Orkiestra i 35 lat pracy twórczej w Radio Kraków Towarzystwo Przyjaciół Sztuk Pięknych Pałac Sztuki uhonorował pana medalem Towarzystwa projektu profesora Jerzego Nowakowskiego. Uhonorował artystę muzyka, byłego członka Jazz Band Orkiestra, zasłużonego dla polskiej kultury, redaktora audycji muzycznych w Radio Kraków.
Antoni, najbardziej lubię, jak mówisz mi, żebym się nie przejmowała. Więc ja ci życzę nie tego, żebyś ty się nie przejmował, tylko żebyś nie miał się czym przejmować. Wszystkiego dobrego, kochany.
Dobry wieczór. Cieszę się, dziękuję za zaproszenie. Antek, można powiedzieć, od dziecka żeśmy nagrywali różne muzyki w studio. Antek, kochany gość. Jak jest z nim nagranie, kochani Państwo, to po prostu jest przesympatyczny. Gość, który nie ma ciśnienia, nie ma agresji, jest spokojny, świetny muzyk, świetny kolega. Nic dodać, to nam płaci, to teraz to ciężko, bo z tymi sprawami. Nie, z nim się gra za darmo, z przyjemnością. Tak jak i z wami. <laughs> Takie czasy. When I dream about the moonlight and the weather, then I long for my Indiana home. I can't play in Indiana, and it seems that I can see the gleaming candlelight, is shining bright through the sycamore
For me, the human haze in all the fragrance through the scenes I used to know. When I dream about the moonlight in the West, then I long for my Indiana home.
To niespodzianka.
Dziękuję wam, kochani. Jazz Band Ball Orchestra i Sky. Wspaniali. Dziękuję bardzo. To kolejny prezent, który otrzymałem od moich przyjaciół. Płyta Amela. Teraz będzie utwór, jeden z utworów z tej płyty w innej aranżacji, bo oczywiście na płycie to brzmi w takiej bluesowej aranżacji Jarka Śmietany, a pomyślałem sobie, że ponieważ jest to blues, to można go również wykonać z zespołem tradycyjnym. No i zobaczmy, co z tego wyszło. Bo czyż można dać więcej niż to, co się ma? Największy skarb ukryty na dnie serca. Uczucie ze swą pełną paletą barw. Największy skarb ukryty na dnie serca. Uczucie ze swą pełną paletą barw. Przepraszam, że nie mogłem dać ci czegoś więcej. Pozory luzu zabrzmiały jak kiepski żart. A przecież nie można grać uczuciami.
Bo uczucia to nie talia kart.
Antoni, życzę Ci wszystkiego najlepszego. Twój jubileusz i Twoja praca artystyczno-twórcza na pewno odbije się szerokim echem na całym świecie, a przede wszystkim u nas w Krakowie, w naszej ojczyźnie artystycznej. Ściskam Cię mocno i trzymaj się jak najlepiej, a od czasu do czasu mógłbyś się ogolić.
Spróbujmy. Właśnie dlatego mówię, że to będzie trudne, bo Krzysiek zrobił aranżację i nie wiem, co z tego wyjdzie, bo słuchaj, dużo basu, dużo basu i wyrzuć te wszystkie swoje gitary tam. Jak delikatny wiatr, jak słodki zapach bzu, unosisz się lekko nad poświatą snu. Jak dzikiej burzy krzyk, jak poszarpany deszcz, mkniesz na skrzydłach wiatru, sama nie wiesz gdzie. Taka jesteś, taka byłaś, jesteś tu. Błysk nadziei, poszum deszczu, jesteś znów. Jak łzy mknące w mrok,
Mam życzyć Antoniemu. Antoniemu. Poza tym, co wszyscy życzą jubilatom, to ja bym chciał życzyć jako miłośnikowi winyli, żeby jednak jeszcze znalazł jakąś płytę, która mu sprawi taką radość jak ten Hendrix, którego kilka lat temu kupił w Londynie.
pełzasz chwiejną falą, rzucając mętny wzrok. Twój rozkoszy ciepły dotyk, twój namiętny oczu żar, promienny rzucasz uśmiech zmysłowej tęczy czar. Taka jesteś, taka byłaś, jesteś znów. Błysk nadziei, dotyk ciszy i jesteś tu.
Drogi Antoni, z okazji Twojego wspaniałego jubileuszu i z okazji wydania Twojej płyty autorskiej, z którego to powodu niebywale się cieszę, chciałabym Ci złożyć najserdeczniejsze życzenia.
Dla Antka wszystkim dużo zdrowia i wytrwałości. No i dużo miłości. Pozdrawiam Cię, Antku, serdecznie i wiążę sobie z Tobą jeszcze dużo muzycznych planów. No.
Drogi Anteczku, dla Ciebie niespodzianka, miało mnie nie być, a jednak jestem. Życzę Ci wszystkiego, wszystkiego najlepszego, dużo uśmiechu, optymizmu, żebyś zarażał dalej, tak samo jak zarażasz teraz.
Antosiu kochany, z okazji 35-lecia Twojej pracy antenowej w Radiu Kraków chciałam Ci bardzo gorąco życzyć przede wszystkim zdrowia. Bo jak będzie zdrowie, to będziesz bardzo długo z nami na antenie.
Jak delikatny wiatr, jak słodki zapach bzu, unosisz się lekko nad poświatą snu. Jak dzikiej burzy krzyk, jak poszarpany deszcz, mkniesz na skrzydłach wiatru, sama nie wiesz gdzie. Taka jesteś, taka byłaś, jesteś tu. Błysk nadziei, dotyk ciszy, jesteś tu. Spotkawszy się z moimi młodymi przyjaciółmi, tak na dżemach wyskakuję i coś sobie czasem razem zapodajemy. A to będzie utwór, który również jest na płycie Amela. Tradycyjny standard bluesowy, Another Man, no. Another man done gone. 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 On the country farm. On the country farm. On the country farm, on the country farm, on the country farm. I don't know his name. I don't know his name. I didn't know his name. I didn't know his name. I didn't know his name.
Kochany Antoni, nie wiem, czy pamiętasz, ale byłeś pierwszą osobą, z którą pracowałem tutaj w Radiu Kraków jako realizator. Nie zapomniałem tego, ponieważ przyjąłeś mnie bardzo ciepło, potraktowałeś jako kumpla, z którym Jakbyś pracował już wiele lat. Stąd to pamiętam i bardzo Ci jestem za to wdzięczny. Czego chciałbym Ci życzyć? Przede wszystkim jednej rzeczy. Żebyś nigdy więcej już nie musiał napisać byłaś, a zawsze mógł napisać jesteś małą, słodką hipiską.
Miałaś być małą, słodką hipiską, w szarych, grubych, potarganych rajtuskach, z umorsaną dżemem buźką i niedźwiadkami na nóżkach. Miałaś być małą, słodką hipiską, z rozwianymi włosami na wietrze. Nie dawali jej tygodnia życia, walczyła przez 8 miesięcy. W pewnym momencie doprowadziła się do tego, że wszyscy uwierzyliśmy, że ona będzie zdrowa. A tak się nie stało. Ona pokazała mi, co znaczy chcieć i co znaczy silna wola. Bo zrobiłem trochę w tym swoim życiu i właściwie to wydawało mi się, że najwyższy czas, żeby wyhamować i już więcej nic nie kombinować, nie wymyślać, nie robić. A Amela pokazała mi, że nigdy nie należy wyhamowywać, że do końca trzeba walczyć. Jesteś małą, słodką hipiską, lecz zmieniłaś krainę rozkoszy. Bóg cię zabrał do siebie. Teraz tam rozwiane twe włosy. Jesteś małą, słodką hipiską, z rozwianymi włosami na wietrze. Jesteś małą, słodką hipiską.